Hej kochani, zapraszam Was dzisiaj na kolejne top 5, a dzisiejszy odcinek będzie o moich ulubionych paletach na co dzień. No to zaczynajmy! Pierwszą paletą, którą chciałam Wam dzisiaj pokazać, jest Eveline Charming Mocha. To jest taka paleta w takiej puszce, podobnie jak była któraś chyba Naked z Urban Decay. W środku prezentuje się następująco. Jest to paletka w odcieniach brązu, którą stworzycie zarówno makijaż dzienny, jak i wieczorowy. Później można go przekształcić spokojnie w wieczorowy z tą paletą kolorów. Cienie są bardzo ładnie napigmentowane, zbliżone nieco do siebie odcieniami, dopasowane, więc możecie uzyskać fajne przejścia, ładnie się w siebie wpasowują i w dodatku, jak zwykle to ja zawsze dodaję, nie jest droga. Eveline jest bardzo często na promocjach. Według mnie jest to jedna z lepszych paletek, jaką wypuścili. Naprawdę jakość tej palety powala na łopatki. Ja robiłam też test, taki chat make-up z tą paletą. Podlinkuję Wam zarówno na ekranie, jak i pod filmem. Nieco wcześniej niż poprzedniczka wyszła inna paleta z Eveline, którą również jestem zachwycona i jest to Eveline Burn All in One Eyeshadow Palette. To już jest taka plastikowa paleta, kwadratowa, tak prezentuje się w środku. Również świetna do makijaży dziennych, jak i tych mocniejszych wieczorowych. Cienie również świetnej jakości, można wyczarować przepiękne makijaże dzienne. Ma też te podstawowe cienie, na przykład jak matowy beż, co według mnie jest bardzo ważne, jeżeli chodzi o dzienne makijaże. Bo ja na przykład zawsze zaczynam od tego cienia pod łuki brwiowe i nad załamanie, żeby te cienie lepiej się rozcierały. Ponadto jeżeli zrobicie jakiś błąd, to po prostu łatwiej go naprawić, posiadając taki cień w palecie. A jeżeli już pojedziecie gdzieś i nie ma takiego cienia, no to będziecie musiały pamiętać o tym, żeby takowy zabrać, bo on dużo ułatwia. Czy jak nie chcą Wam się jakieś cienie zblendować, czy jak za dużo go nałożyłyście, to taki cień zawsze ratuje Wam życie. I tutaj w tej palecie on też jest zawarty. Mamy tutaj też taki ciemnobrązowy cień, który też fajnie przydymia nam na przykład linię rzęs, także uważam, że ta paleta również jest bardzo funkcjonalna. Ona jeszcze wyszła w dwóch wersjach kolorystycznych bodajże. Podlinkuję Wam na dole, jakie to były. Jedna była taka bardziej chyba w fiolety idąca i jedna całkiem neutralna, o ile dobrze kojarzę. Wszystkie trzy miałam, testowałam, tylko po prostu nie potrzebowałam aż tylu sztuk dla siebie, więc podzieliłam się z otoczeniem. Niemniej tą akurat konkretnie Burn All in One lubiłam najbardziej. Trzecią moją ulubioną paletą, jeżeli chodzi o makijaże dzienne, jest Kobo Kind of Magic. Ja wiem, że ta paleta ma swoich zwolenników, jak i przeciwników. Jeżeli chodzi o moje zdanie, to ona jest świetna. Mamy tutaj same cienie matowe, bo w tych poprzednich były również cienie błyszczące. Tutaj mamy same maty, możemy... Wow! Latająca paleta znowu.
Tutaj mamy same maty, poręczne duże lusterko, u mnie jak zwykle uciaprane. I zobaczcie, tutaj już mamy takie chłodniejsze odcienie, idące w troszeczkę róż i fiolet, takie złamane. Bardzo fajne, na przykład jeżeli chodzi o załamanie powieki. Mamy również tutaj dwa odcienie takich neutralnych, beżowych cieni. Jeden idący bardziej w taki bananowy, drugi w różowy. Ja czasami po prostu mieszam je, jeżeli chcę uzyskać coś pośredniego. No, powiem Wam, że paleta Rewelacja jest to taka moja podstawowa paleta, bo właśnie zawiera i jasne cienie, nadające się w załamanie świetnie, jak i ciemne cienie, plus czarny, który też jest, ja wiem, że to jest może nudne, że jak jest jasny, taki mleczny cień i czarny w palecie, ale jakże one w codziennym makijażu są potrzebne. Ja na przykład bardzo często używam czarnego koloru do przyciemnienia zewnętrznego kącika, czy narysowania chociażby kreski nie eyelinerem, czy tylko właśnie takim cieniem. Więc ja uważam, że ona jest świetna. Dostaniecie Kobo oczywiście w drogerii Natura. I nie wiem gdzie jeszcze, ale chyba tylko w drogerii Natura. Internetowo też można ją dostać. Uważam, że jest to taki basic. Powiem Wam, że basic, do którego możecie sobie na przykład dokupić jakieś cienie błyszczące czy pigmenty i wtedy więcej do makijażu nic nie potrzebujecie, bo wykonacie nią też makijaż dzienny i makijaż wieczorowy. Nie tylko w macie, bo jeżeli na przykład dodacie jakiś błysk do tego, który macie gdzieś tam w swojej kosmetyczce, to już wyjdzie Wam taki, wiecie, spektakularny makijaż. Więc według mnie jest to paleta godna uwagi. Jeszcze jedną paletę, którą chciałam Wam serdecznie polecić i dziś też używałam jej w makijażu dziennym, który Wam nagrałam. Jest kolejna paleta Eveline, która nazywa się Angel Dream. Wygląda tak. Też ma takie lusterko, tylko że mniejsze i w środku prezentuje się właśnie tak. Dziś na oczach mam głównie ten cień, czyli to jest Milky Way. Na dolnej mam powiece Pure Soul i w wewnętrznych kącikach nałożony na mokro Light Cloud. Bardzo lubię tą paletę ze względu na to, że te cienie nie mają za mocnej pigmentacji. Właśnie możemy uzyskać nią taką chmurkę koloru i nie przesadzić. Nie zrobicie sobie nimi krzywdy generalnie. Aczkolwiek ma też takie kolory, które znowu można przemycić tutaj do makijażu czy wieczorowego, czy nawet gdzieś tam w dziennym. Ma też takie fajne błyski, właśnie jak ten Light Gold, który ma w wewnętrznym kąciku, który gdzieś tutaj się mieni i przebija, jak również takie bardziej złote odcienie.
Kilka matów, kilka błysków i uważam, że dla osób, które boją się takich ciemniejszych brązów, no to tutaj właśnie mamy gamę tych jaśniejszych kolorów, do których można dodać te błyski i też makijaż dzienny wyjdzie genialny. Jak widać, jeżeli chodzi o palety takie na co dzień, no to u mnie króluje firma Eveline. Ostatnia już paleta z mojej top piątki może się wydać nieco kontrowersyjna, a to ze względu na kolorystykę. Jest to paleta O.TWO Darling. O.TWO dostaniecie na AliExpress. Ja sprawdziłam tą firmę, ma bardzo dobre opinie, mam też test tych kosmetyków na kanale, również Wam podlinkuję, jak wszystkie inne rzeczy, o których dzisiaj mówiłam. Uwielbiam ich pomadkę, była w ulubieńcach, uwielbiam ich róż do policzków, mają świetne produkty, nie wszystkie, ale wiele z nich bardzo lubię i ta paleta też należy do ulubieńców, mimo tego, że jakoś nigdy o niej nie wspominałam zbytnio. Jakoś mi to umknęło. I kiedy tak mam, że po prostu sobie spisuję ulubieńców, a potem o czymś zapominam i mówię, a dobra, dodam w następnych ulubieńcach i w następnych ulubieńcach dzieje się to samo. Także kiedyś muszę po prostu zebrać te wszystkie produkty, o których zapomniałam i zrobić jednych takich ulubieńców zapomnianych. Jeśli chodzi o kolorystykę tej palety, no to może być trochę kontrowersyjna, ale umówmy się, makijaż dzienny to też nie są stricte beże i brązy, tylko niektórzy, jeżeli mają taką możliwość, lubią dodać delikatną dozę koloru do takich makijaży. I ja tutaj nie mówię o szalonych kolorach teraz, żeby na przykład dominującym kolorem był różowy. Tylko można przemycić na przykład przy blendowaniu zewnętrznego kącika jakiś kolor różowy, fioletowy, zielony, obojętnie i nadać takiego smaczku makijażowi dziennego, albo podkreślić dolną powiekę, też delikatnie gdzieś wpleść tamten kolor. Za co ja uwielbiam tą paletę? Za to, jak te cienie się blendują. One się blendują bez problemu do chmurki, bez problemu przenikają się w siebie, tworząc jakby no taką spójność, jeden w drugi i to tworzy taki piękny, spójny makijaż, czegokolwiek byście tutaj w tej palecie nie użyły. Naprawdę, wiecie, że ja zawsze sceptycznie podchodziłam do kosmetyków z AliExpress, ale od kiedy zaczęłam właśnie testować więcej i więcej, teraz już też jedną firmę mam na oku, że tak powiem, to no przekonałam się, naprawdę się przekonałam. One są lepsze jakościowo 100 razy od tych na przykład cieni z Action. Cienie z Action mnie uczuliły, niestety. Szczypały mnie po nich oczy po dłuższym okresie, dłuższym, tak mniej więcej po 2 godzinach. Zaczęły mnie szczypać powieki i spojówki, więc coś tam było nie tak. Tutaj natomiast zero po prostu uczuleń. Bardzo fajnie się trzymają, chociaż wiecie, że ja i tak zawsze cienie nakładam na bazę, bo to jest jakby mój wyznacznik. Natomiast no, nie zbierały się, nie osypywały się, bardzo, bardzo fajne cienie. Polecam Wam się przyjrzeć, może się zdecydujecie, no dla mnie paleta rewelacja. Są tutaj matowe cienie, są tutaj błyszczące cienie, błyski takie bardzo subtelne.
Dla mnie, powiem Wam, rewelacja. O, zobaczcie, tutaj fajnie widać. Mamy tutaj właśnie takie odcienie złota, które możemy wpleść do dziennych makijaży. Taki cień bardziej miedziany, jeżeli mamy akurat na taki ochotę. No i zobaczcie, jak to się błyszczy w ogóle na samym paluchu. Taką zgnitą zieleń. O. Także wiele, wiele propozycji, no, godnych uwagi, myślę. Tutaj mamy mat. Zobaczcie, jaka pigmentacja. Tak Wam to jeszcze tutaj pokażę. To są akurat te błyski, a tutaj jeszcze mam ten brąz matowy, to też Wam ciapnę. O. To jest wszystko jedno przejechanie pędzlem. Ten na środku też tutaj jest ładny, chociaż kamera tego nie oddaje. On jest taki beżowy z różowymi drobinkami. Tak, i to była ostatnia paleta, którą chciałam Wam dzisiaj pokazać. Pamiętajcie, że makijaż dzienny też może być zabawą, też możemy próbować przemycić gdzieś tam ten kolor. To nie musi być tylko beżowy cień nałożony na całą powiekę i przyciemniony zewnętrzny kącik. Możemy bawić się dowolnie tym makijażem. Jestem ciekawa, czego Wy używacie na co dzień, jakich cieni, czy bawicie się kolorami, czy raczej zachowujecie te bezpieczne granice. No i jakie macie dress code do pracy, bo ja tutaj mogę trochę szaleć, wiecie, no jeżeli chodzi o YouTube'a, to ograniczeń nie mam, tak? Ja lubię kolorowe makijaże, ale powiem Wam, że z wiekiem jakby czuję się lepiej w tych takich bardziej stonowanych, z lekką nutą koloru, nie tych takich już szalonych, karnawałowych, czy takich papuzich totalnie makijaży. Tak samo ostatnimi czasy nie za dobrze czuję się w takim totalnym smoky eye. Mam wrażenie, że moja cera właśnie potrzebuje takiego odświeżenia, rozświetlenia, a to smoky eye powoduje, że wychodzi na wierzch moje zmęczenie i podkreśla nie te rzeczy, które bym chciała, tylko te, które chcę ukryć. Także preferencje się zmieniają, słuchajcie, w zależności od stanu cery, wieku, pracy. I mam nadzieję, że te propozycje, które dziś Wam przedstawiłam, do czegoś Wam się przydadzą i czegoś z nich spróbujecie. To już tyle na dziś. Dziękuję Wam serdecznie za oglądanie. Buziaki. Pamiętajcie o kciukach i o subskrypcji, jeżeli Wam się podobało. Pa!